W lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Komisja Europejska przedstawiła cele klimatyczne na najbliższe lata. Do tej pory głośno mówiło się o roku dwa tysiące trzydziestym. Zgodnie z wytycznymi, w ciągu najbliższych sześciu lat wszystkie kraje członkowskie mają zredukować emisję gazów cieplarnianych o pięćdziesiąt pięć procent w stosunku do poziomów z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Następnie, do roku dwa tysiące czterdziestego, cel ten ma zostać zaostrzony do dziewięćdziesięciu procent. Ostatecznym celem jest, aby do dwa tysiące pięćdziesiątego roku Europa stała się pierwszym kontynentem na świecie neutralnym klimatycznie. Jak pokazuje załączona grafika, planowane zmiany obejmują szereg obszarów, w tym energetykę, transport, rolnictwo, przemysł oraz sektor mieszkaniowy. W skrócie zakłada się całkowite odejście od wykorzystania węgla, gazu i ropy, czyli tak zwanych paliw kopalnych. Dla właścicieli kotłów węglowych oznacza to konieczność przejścia na alternatywne, ekologiczne źródła ogrzewania. W większości województw już obowiązują lub wkrótce zostaną wprowadzone ograniczenia dotyczące użytkowania kotłów poniżej trzeciej klasy. W ciągu najbliższych dwóch do trzech lat z użytkowania wyeliminowane mają zostać kotły poniżej piątej klasy. Terminy wprowadzenia tych zmian różnią się w zależności od regionu, jednak ogólny trend jest wspólny dla całego kraju. Właściciele nowszych kotłów mogą z nich korzystać przez kolejne lata, ale warto pamiętać, że od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku zostaną wprowadzone dodatkowe opłaty w ramach systemu E T S dwa. Dokładna wysokość tych opłat nie jest jeszcze znana, ale szacunki wskazują na możliwy wzrost cen nawet o pięćset złotych za tonę. Można więc założyć, że powoli węgiel gruby będzie znikał ze składów węgla, a w obrocie pozostanie jedynie ekogroszek. Przez kolejne trzy sezony będzie można go nabywać na obecnych zasadach. Przy założeniu, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku ceny utrzymają się na stabilnym poziomie, będzie to odpowiedni moment na zrobienie zapasów, czyli zakup opału na kolejne dwa trzy sezony. Wtedy też powinny pojawić się większe środki na dofinansowanie termoizolacji budynków. W latach dwa tysiące dwudziestym siódmym do dwa tysiące trzydziestego konieczne będzie przejście na inne źródło ogrzewania, ponieważ po dwa tysiące trzydziestym roku koszt ogrzewania ekogroszkiem prawdopodobnie wzrośnie do takiego poziomu, że jego użytkowanie stanie się nieopłacalne. Na co więc wymienić kocioł węglowy? Do wyboru jest kilka możliwości, ale najczęściej decyzja sprowadza się do instalacji pompy ciepła lub kotła na pelet. Pierwsza z tych opcji sprawdzi się w dobrze ocieplonych domach lub nowych budynkach, druga w starszych domach z przestrzenią na kotłownię. Na obie opcje można uzyskać dofinansowanie w ramach programu Czyste Powietrze.